Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Sword and Sandals trzy Solo Ultratus. Poprzednio pokonywaliśmy pomniejszych przeciwników, aby zbliżyć się do poziomu siedemdziesiątego pierwszego, znamiennego, ponieważ maksymalnego, a żeby pokonać przedostatniego bossa, Imperiora Antaresa, czy Sa. Jednak to trochę odległa wizja, przynajmniej o kilka minut. Jeszcze dwóch przeciwników i będziemy posiadali dostęp do resetu, który wykorzystamy. Na wstępie powiem, że bardzo dawno nie miałem możliwości nagrywania aż tylu odcinków i to nie tyle pod względem czasu, ile problemów z dźwiękiem oraz grafiką. A teraz jak sprawdzałem, na razie jest dobrze. Co zrobiłem innego niż poprzednim razem? Otóż nic. Więc dziwię się, że jest coś takiego. Oczywiście nie bezpośrednio, jakieś tam skanowania porobiłem, mniejsze czy większe, nawet takie, które nigdy nie były wykonywane na tym, a może nawet poprzednim komputerze, więc oryginalne. Oscylowały na otworzenie z jakiejś tam komendy, wiersza poleceń, możliwości przeskanowania systemu za pomocą programu Microsofta i znalazło trzy zarażone pliki, domniemywam, że duże. Usunęło mi je, ale nie widzę jakichś większych zmian pozytywnych. Dobrze, sprawdzamy. I tu nie ma możliwości kupienia wcześniej poziomu na przedmiotu na wyższy poziom. Trzeba mieć to na uwadze. Teraz nagrywam ile mogę, ponieważ mogę nie mieć możliwości przez dłuższy czas. Trzeba więc zrobić zapas. Oczywiście to nie będzie tak, że ja nagrywam w tym roku, mówię przykładowo o zimie, wy dopiero latem czy do następnego roku, to by było w pewnym sensie dobrze. O, mamy trzysta obrażeń w broni dwuręcznej. Co? trzysta dwadzieścia było? O, trzysta dwadzieścia, no to pięknie. A wcześniej takiego czegoś nie doświadczyliśmy, więc wiemy, czego można oczekiwać. Tutaj oczywiście również zobaczymy.
Tyle, że pancerze. Tutaj znowu jestem ciekawy, co mi zaproponuje hełm za osiemset. Opończa sto trzydzieści, więc widzicie, że już jest przynajmniej dwukrotnie lepsza od obecnej. dwieście siedemdziesiąt, niestety dwuręczna. Jakby była jednoręczna, bym się zdecydował, gdyż ponad dwukrotnie przewyższałaby obrażenia obecnego mojego miecza. A zobaczę, czy on ma jakieś dodatkowe wartości. Zobaczmy. Nie, nic nie ma. Jakieś tam obrażenia elementarne, dodatkowe, ale nic więcej. Tu mamy sto siedemdziesiąt. Ale nam to jest po prostu niepotrzebne. Aha, chyba nawet w tej wersji na Steamie tej gry nie ma bugów. To też tutaj jak mam umiejętność pancernik, mógłbym ją sobie tą opończę założyć i bym dostał jednak ten punkt, nie byłoby balansowania. No i chyba wszystko, możemy dalej ruszać, żeby zdobyć poziom i móc pojedynkować się z bossem. sto pięćdziesiąt, muszę jeszcze jak najszybciej te odcinki zrenderować. To jest ciekawa umiejętność, ponieważ teoretycznie wymaga jednego ataku, żeby pozbyć się tej osłony, ale w praktyce słaby atak nie wystarczy. W mocnym też jest jakaś granica, nie wiem, od czego to zależy. Może ktoś wie, jeżeli się bardziej zastanawiał. Oczywiście z czystej ciekawości, ponieważ ta umiejętność nie jest tak, taka mocna, a gra wymagająca, ażeby się tym aż tak interesować. Muszę mieć jeszcze dziesięć intelektu, żeby zdobyć tę umiejętność osłony. A ile mnie fala kosztuje? sto dwadzieścia? sto dwadzieścia pięć. Ale myślę, że nie byłoby z tym problemu. Bardzo ładnie go przyparłem do muru. Kolejny atak. Już zwycięski tym razem.
Aha, to tylko dźwięk. Myślałem, że gra się zawiesiła. Ale na szczęście nie. Też jakby ta niemała gra dźwięku, to byłoby kiepsko. Bez muzyki oczywiście wstawiłbym zewnętrzną, tak jak robię to teraz w mieście. I może wyszłoby nawet lepiej, natomiast brak takich dźwięków walki byłby kiepski. Skorzystamy z tego. Na razie to wystarczy. Zbliżamy się do przeciwnika. I silny atak. No zwycięstwo, tak? Banzai, czyli jak się mówi skacząc gdzieś. Tak samo bonsai jest azjatyckim drzewem, które no jest wyjątkowo może nie czczone, ale przynajmniej no tak traktowane bardzo wyjątkowo. tysiąc trzysta pancerza dosyć wytrzymały, jak na przeciwników, którzy się zdarzają. Jeszcze go odepchnę. On korzysta z pancerza, tak raczej nie uda mi się tego zrobić, żeby go wykrzyczeć. Ale również się może cofnąć, ale to raczej charyzma jest potrzebna. Broń ma nader słabą. Nawet pokusiłbym się o stwierdzenie, że na pierwszym poziomie, a przynajmniej drugim, można zdobyć lepszą. A ta wymaga dwudziestego trzeciego. Na razie jest dosyć dobrze, walczymy sobie coraz bliżej poziomu. Czy czterej przeciwnicy wystarczą, a może będzie trzeba ich aż sześciu? Czas pokaże. Jeden cios wystarczył, widzicie, cios krytyczny. Jakbym musiał użyć ich aż trzech. Ale zazwyczaj czasami troszeczkę zabraknie.
Mój Dark Vader nadal się trzyma. O, ciekawe, że zastosowali właśnie taki hełm. O, kolejny Whirlwind. Poprzednio było ich sporo, a nawet innych krytyków. Ale Grievousów jak na lekarstwo. I nie stosowano takiego oręża, jak tutaj widzicie, przynajmniej nie przypominam sobie z historii, aby ta maska miała zastosowanie historyczne przed powstaniem filmu. Nie, jeden przeciwnik nie wystarczy. Dwóch, a nawet trzech będzie nam potrzeba, czyli ogółem sześciu. I będziemy walczyć z bossem. Raczej nie będzie trudny. Jeżeli nie zastosuję ciosów krytycznych, myślę, że kilka wytrzymam. Ataki nie powinny być aż tak mocne. Zakładając, że je-, jeden nie będzie silniejszy niż dwa tysiące pięćset. Więc myślę, że aż taką bronią on nie dysponuje. No i teraz jeden czy dwóch. Jestem niezwykle ciekawy. Znaczy zaciekawi-, zaciekawiony tym, tak? trzydzieści procent do maksymalnych obrażeń dodatkowo. Bardzo dobrze, ale to miecz wygląda, jakby był ułamany, jednak spra-, spełnia swoje zadanie. Jeszcze się przyjrzę, czy nie jest profesjonalnie ścięty. No zobaczymy. No nie, jakby był po prostu ułamany, ale skaza przebiegała bezpośrednio w poprzek ostrza. No, cios krytyczny. Widzicie, jest niezwykle łatwo. O, poziom już mamy. No czego ja dodawałem?
Tutaj chyba odrzucenie do bloku, a ogólny poziom obrony to nie tutaj. No nie. To nie jest niestety tak, jak w Diablo dwa, że mamy poziom bazowy i zwiększający umiejętności i bazowy, nawet jak nam zwiększa, mo- możemy dać dwadzieścia, trzydzieści czy nawet więcej w zależności od modów czy wersji. Tutaj ten ostateczny jest całkowity. Ciekawe, czy jakbym zdjął przedmiot, ale to było wcześniej trzeba robić. I później dopiero założyć, no. Tak, może to by był sposób. Parowanie ciosów. Odległość odrzucenia przeciwników. A tu chyba nie ma nic takiego lepszego od tego. O, obrażenia krytyczne, czy cios krytyczny. Zaraz zobaczymy. Odrzucenie nie jest tu aż takie ważne teraz. No jestem ciekawy, jak działa ta... A, już mam. Właśnie do tych ciosów krytycznych. A to? Większa mi odporności. Nie, nie. No ale nie ma w co innego. A, tak. Jest. To jednak będzie dobre. Tutaj też może by było. No ale nic. Jesteśmy na takim etapie. I możemy już bezpośrednio przejść do bossa. Znajomego nam. On jest tu nazywany upadłym, ponieważ przegrał z nami. Tylko pięćset miecz, co on może nim zrobić. Nawet nie jest dobrze opancerzony. No taki trochę słaby, widzicie? Poziom mamy wyższy, obrażenia on ma wyższe. Kilkukrotnie, no czyli tak myślę, że tysiąc sześćset nie powinien zadawać większych obrażeń. Chyba że właśnie ten Grievous wejdzie lub cios całkowicie krytyczny. Tak jak ma w nazwie pancerza, nawet mamy od niego więcej życia też. No magii mniej, jesteśmy niżsi i lżejsi. No nic, tu są jeszcze inne wartości. Ale to nieistotne chyba. Bezpośrednio możemy z nim walczyć. Nie wiem jak zacząć, może go skrzyczę. O, znacznie więcej magii ode mnie ma. O, już cios krytyczny. Nie, no to chyba będzie przeciwnik za słaby, widzicie. Ciosy krytyczne go zniszczą. Jeszcze jakby można było powtarzać walkę, mógłbym spróbować właśnie z tą bestią, jak chciałem zagrać jeszcze raz z nią zawalczyć, nie udało się niestety. Przynajmniej ten poprzedni przeciwnik, no ale najlepiej wszyscy. Tak, no niestety to nie będzie walka, której ja bym oczekiwał. O, widzicie jeszcze Gravios. No naprawdę, to jest potężne. Imperior Antares pokonany kilkoma skutecznymi ciosami. Widzicie? To się dopiero nazywa. Tak zastosuję do tej umiejętności możliwości. No i mamy poziom siedemdziesiąty drugi. Jeszcze cztery. A nie, siedemdziesiąty piąty jest chyba maksymalny, nie można wyżej. Jest reguła graniczna. Więc no po prostu mniej. O, pada śnieg, tak? Czy deszcz? Nie no, to jest śnieg. No u mnie też. Właśnie, może nie w tym momencie, ale przedwczoraj i wczoraj padał. Więc no niby jakby ta gra po prostu korzystała z kalendarza komputerowego. Więc niesamowite. Fajerwerki były na Nowy Rok. Jak wiecie, pokazywałem chyba w serii. Ale jeszcze mamy kilku przeciwników do pokonania, przynajmniej te ostańce. Nie wiem, czy sobie zostawię te poziomy na kilka odcinków, ale jeśli nie, jeden y, nagram poza tymi, sesja nagraniowa dobiegnie końca, ale wykorzystał swoją maksymalną wartość magii, to nawet do dwóch. Może on ma coś takiego, że mu wystarcza. Zwycięstwo, dziękuję. Tak, żeby na trzy cztery odcinki było, a tu trzy poziomy to raczej więcej niż cztery odcinki. Ale jakoś sobie rozłożymy i będzie dobrze. Może na dwa podejścia. Ale już jestem zadowolony i szczęśliwy, że przynajmniej kilka ich nagrałem, więc o miesiąc odraczam możliwość braku zapasu.
To jest niewątpliwie dobre. Jak teraz nagrywam, został mi jeden czy dwa odcinki były już przesłane i gotowe do publikacji, a tak muszę jeszcze je wyrenderować, zmontować i bezpośrednio przesłać. Bardzo ładnie. Chciałbym się z tym problemem też uporać do rozpoczęcia kolejnej serii, ale zobaczymy. Ponieważ ja bym chętnie zrobił tak, że szybko nagram parę, parę odcinków, a później długa przerwa, ale jak wy już zaczniecie oglądać, to na pewno chcielibyście, aby było to niezmąconym przerwą ciągu. Więc dla was zrobię wyjątek. Tak jak mówiłem, ilościowo i jakościowo ta seria jest najlepsza. I to nawet porównując te kilkadziesiąt odcinków do, nie wiem czy kilkuset, ale na pewno ponad stu w Diablo dwa. Więc jest to olbrzymie. I to nawet w przypadku, gdy pierwsze kilka odcinków ma kilka tysięcy, a nawet kilkadziesiąt wyświetleń, co mówi o powadze tej serii. I tak jak mówiłem, nie musicie grać na Steamie, wystarczy, że pobierzecie po staremu tą grę na komputer i działa. To mnie ogromnie zdziwiło, ponieważ no tu przecież też chyba korzystamy z wtyczki. A może nie? Jakby można inne gry poszukać. No to chyba nawet niecały rok. Albo półtora. No, mamy właśnie dwadzieścia minut. No to dobrze, tu myślę, żebyśmy skończyli, chociaż może by jeszcze pokonać. Nie, tu z sali są przeciwnicy, więc nie. siedemdziesiąty drugi poziom, jeszcze trzy poziomy i boss. No tak widzimy, a z ciekawości, ile ja teraz zdobyłem poziomu? No malutko. No to myślę, że nawet tak cztery sześć odcinków będzie, po dwadzieścia minut oczywiście, do końca tej serii. Już wcześniej miałem więcej. Już myślę, że nagrałem pięćdziesiąt, chociaż poprzednia seria czarodziejem miała niecałe czterdzieści, no ale wiadomo, coraz większy poziom trudności, więc dłużej czasu to wymaga. Ale też chyba, jeżeli tak chętnie oglądacie, przedłużę wasze szczęście i zmniejszę długość odcinka do właśnie tych dwudziestu kilku minut, co mówiłem ostatnio. Myślę, że tak będzie najlepiej. A tymczasem myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu oraz się z wami żegnam. Cześć!